Powiadomienie. Ostatnie przycisk pasek nawigacji.
I drugie teraz.
Kliknij, by uaktywnić klik.
I drugie.
Nie, ja razem pokazane było. Dwa razy masz.
Witajcie kochani, witajcie. Dziękuję.
Nie gaszę światełko.
E, nie, nie, światełka mi nie gaś. Witajcie serdecznie. E, dobrze, dziękuję. Dzisiaj postanowiłem, że e, zrobię wam film. Tu została motywacja dzięki e, Kasi z kanału Kasia Latifan Morad. E, chyba dobrze to wypowiedziałem. Mam nadzieję, jak coś to przepraszam, e, to e, zrób mi, Kasiu, z Ibrahimkiem korektę. E, tak, małżeństwo, które mieszka w Turcji, wczoraj poruszyło temat właśnie e, oka proroka i ręki Fatimy. I moi drodzy, ja dzisiaj właśnie też postanowiłem, że coś wam od siebie dopowiem.
Piętnasta trzydzieści jeden. Przeciąg, ekran, ekran startowy, Facebook.
Natomiast wam pokażę pierwszy film. Proponuję, zajdźcie sobie na kanał Kasi.
Folder powiadomień o. Folder.
Dobrze, już.
Katalog o.
Poczekajcie chwilkę.
YouTube. Je,
I mam prośbę, niech ktoś mi napisze, czy ja mam oko, czy proroka jako e, wzięte z mitologii greckiej, czy mam oko Horusa z mitologii rzymskiej.
YouTube. Wyświetlanie jednego.
Piję dzisiaj w kubeczku e, o takim złoto-różowym i siedzę sobie tylko w podkoszulce. A tu mam iksik. E, jakiego koloru? <laughs> Nie pamiętam. Przepraszam. Na pewno kiedyś jeszcze powiem, to wtedy dopowiem. Więc w ten sposób. E, więc moi drodzy, proszę. Uwaga.
Nowe powiadomienie na kanał starożytny.
Nie.
Nowe powiadomienie na kanał starożytny. Amulety Oko Proroka i Ręka Fatimy, Nazar Boncugu, Kasia Latifa Moran, Kasia Latifa Moran.
Jeszcze raz powtórzę.
Dwukrotne dotknięcie. Błyszcząca, widok poziomy. Freeway odpowiedział a Crazy. Freeway odpowiedział a Crazy.
Oj, przepraszam, kochani.
Wstecz. Powiadomienie.
Ale było słychać, ale jeszcze raz.
Przejdź do filmu webinar o tym, czego nauczyły.
Ach.
Przejdź do filmu webinar o tym,
Przepraszam was, kochani.
Wstecz. Widok pionowy.
Ale już usłyszeliście na pewno, więc tu nie będę was zamęczał moim programem mówiącym w telefonie.
Ekran. Ekran. Ekran startowy, strona trzy z pięciu.
No więc, moi drodzy, e, no właśnie.
Głośność dostępna sto sześćdziesiąt procent.
E, Kasia wspomniała wam między innymi, e, skąd się wzięło oko, oko proroka. Ono się e, wywodzi od e, pewnej meduzy. I tutaj ja powiem, jak ja uważam, bo nie każdy się zgodzi. Kasia też do końca mówi, że nie rozumie, e, dlaczego od meduzy, skoro ona była czymś złym, skoro ona wszystko zamieniała w kamień. Kasiu, to do ciebie przy okazji. To jest moja wersja. Ona zamieniała w kamień rzeczy, które były według niej złe, które jej zagrażały. Przepraszam, tylko ściszę telewizję. No właśnie, moi drodzy. Więc oko proroka do czego służy? Tu Kasia objaśniła. Tak, do odpędzania złego uroku, do odpędzania złej energii, do odpędzania złorzeczenia, tak? Eee, czy nawet e, mszczenia, czegokolwiek co złe. I to wszystko oko proroka właśnie wyniszcza. To, co nam nie służy, co może nas zabić, jak tą meduzę. No właśnie. I jeszcze to wam dzisiaj dopowiem przy okazji, że mówimy często, że to jest dobre, tamto jest złe, ale to jest dobre według nas. Według kogoś to będzie fajne, prawda? Nie powinniśmy ludziom pewnych rzeczy narzucać. Cieszmy się z nim to, co ma. Widzicie, ja uwielbiam bryloczki, mam już ich yy, z kilka. Nie zbieram, ale tak powolutku zbieram. <laughs> To jest takie zabawne i bardzo dla Pati, mojej kuzynki, dziękuję, że mi przywiozła ten bryloczek właśnie z e, Turcji. Tak, gdzie Turcy, jak świetnie zauważycie po kanale Kasi Latifa Moran, oni e, właśnie bardzo wierzą w uroki, takie rzeczy. A e, właśnie tą rękę Fatimy, ponoć właśnie rękę Fatimy, włącznie z e, okiem proroka, dostałem od mego przyjaciela Mustafy i Emilki, jego żony. E, więc, kochani, jestem z tego bardzo dumny. Ja się bardzo cieszę. Wierzę, że one mnie chronią.
Bo wiecie co? To, co nieraz powtarzałem. Wiara czyni cuda. Jeżeli ty chodzisz do kościoła i się modlisz, to jest piękne. Jeżeli nawet pójdziesz i kupisz sobie coś, tak, powiedzmy, nawet będąc czy na Jasnej Górze, czy w innym miejscu e, katolickim, e, kupisz za parę tysięcy nawet obraz. To też jest piękne. W twoich oczach twoja podświadomość powiedziała ci, że ten obraz masz kupić, bo dzięki temu komuś pomożesz. I ty się cieszysz, ty wierzysz, że twoja intencja do Pana Boga, do Stwórcy, że ona będzie w tym przypadku jeszcze bardziej zwiększona. Każdy, kto robi dobry uczynek, pamiętajmy, on wzrasta czterokrotnie. Natomiast uroki, złorzeczenia, żal mi tych ludzi. Bardzo żal. Bo my się możemy ochraniać jak chcemy. Możecie ochraniać się modlitwą. Możecie ochraniać się takimi oczami czy rękami. Możecie ochraniać się lustrami, które sobie stworzycie dookoła głowy. A nawet ci, którzy w nic nie wierzą, oni też się chronią. Bo dzięki temu, że wy nie wierzycie w cokolwiek, taka jest prawda, nie, nie macie, nie macie prawa przyciągania. Jeżeli ja będę szedł i mówił, o Jezu, na pewno tego nie załatwię, o Jezu, nie uda mi się. Prawdopodobieństwo, że ci się nie uda. A przede wszystkim nie będziesz obiektywna, nie będziesz obiektywny, pójdziesz z negatywnym nastawieniem i kto takiemu pomoże? Jak ja widzę takich ludzi w urzędach, ponurych, smutnych, którzy idą, ja wam, urzędnicy, wcale się nie dziwię. Wcale wam się nie dziwię. Po wielu latach chęci pomocy, że jesteście oziębli. Dlaczego ja z tym problemów nie mam, a ludzie mają? Bo jak idziesz takim nastawieniem, aha, aha. Boże, mnie już przytłaczasz, ja już nie myślę e, kreatywnie, e, czy, o Boże, zapomniałem tego słowa. I jeżeli ktoś jest pogodny, to ja mówię, słuchaj, poszukamy rozwiązania. Ej, czekaj, to, to i to możemy załatwić. A jeżeli ty idziesz z nastawieniem, dzień dobry, ale No to ja mówię, dzień dobry, proszę panią, e, spróbuję znaleźć rozwiązanie, proszę, niech pani e, tu weźmie naszą wizytówkę, e, oczywiście mówię to jako urzędnik, tak? I ja do pani oddzwonię lub proszę przyjść za parę dni, spróbuję się dowiedzieć w tej sprawie. Ale wiecie, jakie jest prawdopodobieństwo, że ja tę sprawę zostawię jako na ostatnią? Albo przypomnę sobie e, dopiero o tej osobie, jak przyjdzie następnym razem? I wtedy co, głupka zgrywam? Czy mówię, proszę panią, niestety jeszcze w tej sprawie się nie dowiedziałem, ale, yy, ale obiecuję pani, że na pewno jak przyjdzie pani następnym razem, na pewno coś się dowiem. A jak przyjdziesz w sposób pozytywny, witam serdecznie, proszę panią, yy, chciałbym się dowiedzieć w takiej takiej sprawie, czy mogła pani by mi udzielić informacji? Inaczej na człowieka patrzą. I wtedy co, powiesz, że masz pecha? Nie. Nastawienie. Nasz mózg. Czy teraz rozumiecie to? To, że ja mam te talizmany, to jest moje dodatkowe rzeczy. Ale tak naprawdę...
Duże czerwone koło i Rokes Slawa, igrzyska czas zacząć część dwa.
A, Irek Slawa, też zapraszam na kanał.
Odpraw powiadomień.
Bardzo fajny człowieczek, e, który y, zna się na, mito, na, na e, zna się nie może na, nie na mitach, tylko na Słowianach, e, zna się na energetyce, ale nie o tym teraz. Teraz mnie rozumiecie, mózg nasz, on jest połową sukcesu do tego, żeby być zdrowym. Właśnie. I te talizmany, a właśnie, one wspomagają mnie. A wiecie dlaczego? Bo ja w to wierzę. Ja w to bardzo wierzę, że dzięki nim wszystko mi się układa, dzięki nim y, nic mi nie grozi. A już nie mówiąc o tym, że wielokrotnie ten łańcuszek gdzieś tam zostawiałem i słuchajcie, i do mnie wracał. <laughs> Zaraz wam pokażę. Kochani, słuchajcie, i coś w tym jest. Bo ja wysłałem intencję, że on ma do mnie wracać, że dostałem go od serca, od Mustafa Jemilki i w tym przypadku, i w tym przypadku co? I w tym przypadku daje mi szczęście, chroni mnie, prawda, w, w różny sposób. Na mojej drodze stają sami pozytywni, dobrzy ludzie. Tak, jeszcze raz pokażę. Nałożę go teraz. I słuchajcie, on został we Wrocławiu, on został w Gdańsku, on został jeszcze On nawet chyba w Niemczech został i jak raz wyjechałem i potem mi go przywieźli. Boże, moi drodzy, <laughs> naprawdę. I słuchajcie, to jest niesamowite. W domu też mi zniknął, ale to już inna kwestia. W tym domu rzeczy znikają i się pojawiają, bo są tak zwane chochliki. Ja w to wierzę. Oj, są. Więc inna kwestia. Wiem, że coś położyłem, bo ja mam dobrą pamięć. Tu czy te, a nie inne miejsce. Kochani moi. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj, tu, co lubię z katolicyzmu? Modlę się zawsze do, e, proszę o pomoc świętego Antoniego. Tak, dokładnie. Są rzeczy, które z każdej wiary lubię wykorzystywać, bo wiara czyni cuda. Moja intu- intuicja mówi, pomódl się do świętego Antoniego. I nagle się znajduje, słuchajcie, nagle biorę coś do ręki, prawda? A pod tym leży łańcuszek. <laughs> To jest niesamowite w ogóle życie, w ogóle jest niesamowite. Ja mówię, wierzę w pewne rzeczy, ale nie musicie wierzyć, uwierzcie w siebie. Uwierzcie, że będzie dobrze. Nawet jak coś złego, negatywnego się dzieje, to dzieje się po coś. Upadki w życiu też są potrzebne. One coś nam mówią. Natomiast co do uroków, pamiętajcie jedno, nie musicie w nie wierzyć. Jest coś w tym. Wasze prababki to wiedziały, babki i Turcy to wiedzą, i Araby to wiedzą. I być może nasi przyjaciele na wschodzie, którym teraz pomagamy, co jest bardzo piękne. Natomiast e, nie wiem, jeszcze z nim na ten temat nie rozmawiałem. Ktoś tam mówi zabobony. Coś w tym jest. Coś w nich jest, no kochani. Słuchajcie, możecie się bronić niektórzy, ale coś w tym jest. Ale teraz jeszcze, jeszcze coś wam pokażę. Do czego doprowadził mój przyjaciel e, Tomek Far, wróżbita. Zapraszam do niego na stronkę, możecie wpisać Shanti e, i jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, czy czasami wasze dziecko, czy ktoś, czy wy nie zostaliście przeklęci albo zauroczeni w jakiś sposób, tylko że negatywnie, tak? No, przeklęty, zauroczony to chyba podobne mi się wydaje, jest to samo, tak? Tylko chyba zauroczony ładniej brzmi, chociaż przeklęty jest na dłuższy okres. Ale zobaczcie, co on mi dzisiaj powiedział.
Ekran wyłączony.
Zaraz wam, kochani, pokażę.
Ekran blokady. piętnasta czterdzieści.
Przepraszam.
Ekran blokady.
Ja, czy warto być chwalonym, czy nie warto być chwalonym?
Ekran startowy. Ekran startowy.
Wiecie co?
Strona jedna z pięciu.
Miło jest być pochwalonym, ale chyba nie zawsze.
Strona domyślna.
Słuchajcie, co on w dobrej wierze zrobił.
Messenger.
A niechcący mi troszkę zaszkodził.
Messenger. Wyświetlanie. Tomasz Wojciechowski. To. Wstecz. Przy. Tomasz przesyła wiat. Tomasz przesyła. dziesiąta szesnaście. Tomasz przes.
Wiesz, za to ciebie cenię, bo żaden mistrz nie powie, że jest mistrzem. E, Żaden ktoś, kto naprawdę jest wyjątkowy, nie powie, że jest wyjątkowy, bo gdyby to powiedział, to wynikałoby to z jego ego, więc nie byłby tak wyjątkowy. E, Coś, co mi się przypomina jakby a konto ciebie, tak poszedłem sobie w, tej, w tym klubie pracy, e, tam pogadać z
Boże, moi drodzy, słuchać dalej, słuchać dalej.
Ekran wyłączony.
Tomkiem e, i patrzę na ciebie i mówię, zobacz jaki mistrz, zobacz jaki mistrz, do tego
piętnasta czterdzieści sześć.
O Boże.
Tomka, nie? Zobacz, bo ty, e, nie wiem, wstałeś, tańczyłeś, śpiewałeś, coś robiłeś takiego mega eks- ekspresyjnego. Oczywiście może dla postronnych ludzi e, to wydawało się takie, wiesz, e, nie wiem, głupie albo coś, ale dla mnie to jest absolutne mistrzostwo. Właśnie tak.
Teraz rozumiecie, kochani, zostałem pochwalony <clears throat> i to w pewnym miejscu do pewnej osoby, która w jakiś sposób chciałaby być w pewnych kwestiach najlepsza, chciałaby być e, ponad wszystkimi, chciałaby być guru. No i ja nie wiedziałem o tym, że jak ja się dobrze bawiłem e, w tym miejscu, e, to e, zostałem chcąc niechcący pochwalony. Po prostu, kochani, znalazł się ktoś, według kogo w oczach e, tej osoby jestem, prawda, jaki jestem. E, wiadomo, że każdy widzi, jak chce widzieć, prawda, daną osobę, daną sytuację, e, dane miejsce. Ja patrzę na wszystko wewnętrznymi oczami, więc pozytywnie tak samo, no mam takich samych ludzi, tak? No, swój swego przyciąga. I, a nie wszyscy muszą nas lubić. Tylko dlaczego nas nie lubią? Nie wszystkich ogarniemy. No i stało się tak, że ja po prostu e, po przyjściu do domu przez parę dni czułem się bardzo źle. E, jak wstawałem, to dosłownie tak jakby ktoś na mnie siedział. Duszno mi było w nocy. E, czułem się połamany cały, jakbym był, jakbym miał jakąś grypę, przeziębienie. Nie, nic mi nie było. E, potem po, w końcu po mm, paru dniach przypominam, przypomniałem sobie, że być może coś się mnie przyczepiło. Prawda? No więc tutaj, moi drodzy, zaraz wam powiem, co trzeba stosować. E, drugi raz poszedłem do tego miejsca, znowu ta sama sytuacja. Ale już wyczułem pewną oziębłość ze strony e, osoby prowadzącej akurat to miejsce. No właśnie.
E, to się wyczuwa, to takie bum! Ej, nie zbliżaj się do mnie, oddal się. Ja to wyczuwam. I słuchajcie, dobrze, wszystko pięknie, ładnie. Znowu ta sama sytuacja, znowu ta sama... Na drugi dzień przez dwa dni. Znowu. I tu uwaga. Prysznic, woda, najlepsze lekarstwo na wszystko. I sól kłodawska. Nie wiem, co uważa Kasia i, i, i Ibrahim. Weźcie go napiszcie albo zróbcie filmik o oczyszczaniu się na własnym kanale, ale ogólnie to naprawdę pomaga. Zresztą jest takie wrażenie nawet, słuchajcie, jakby coś na tobie się działo. Na karku. Taka jest taki dyskomfort na karku. To nie to, że coś czujesz, nic nie czujesz, ale to jakby ktoś ci położył chusteczkę lnianą, taką cieniutką lnianą, albo z takiego jedwabiu, takie, nie wiem, albo ktoś by ci położył, o, e, z pająka e, tą ni- nić pajęczą. Także mówię tak, tak, na tobie też to wyczujesz. No chyba że masz skórę jak, jak ten słoń. Ale uwaga, tutaj do wszystkich łamiemy mit. Słonie mają świetne wyczucie poprzez skórę. Naprawdę. Mimo że mają grubą, to one czują każdy dotyk. No, więc na koniec wam powiem, słuchajcie, że najważniejsze wiara czyni cuda. Ale możemy sobie przy odrobinie depresji znaleźć coś, co nam ją wzmocni. Dla mnie czy dla wielu tu osób będzie oko proroka i proszę napiszcie mi. Dla innych, prawda, będzie to żabka e, z pieniążkiem. Dla jeszcze innych świnka, e, prawda, bo to akurat Chińczycy wierzą między nimi. Wszystko może przynieść szczęście. Wszystko. Przede wszystkim pogoda ducha, uśmiech, radość i pozytywne myślenie. Pozdrawiam Was serdecznie i tego Wam życzę. Pa, kochani.
Za ekran. Zatrzymaj.